Cześć, nazywam się Iwo Scelina, jestem nauczycielem języka polskiego. Od ponad 20 lat próbuję pokazać młodzieży, w jaki sposób można zafascynować się językiem i kulturą. Dzisiaj chcę Cię poprowadzić w temacie dotyczącym obecności mitologii nie tylko i wyłącznie w literaturze, ale również w sztuce. Może to być przydatne na przykład do matury. Wśród tematów maturalnych pojawia się temat związany ze sztuką i z mitologią. Na przykład taki. W jaki sposób mity greckie współtworzą europejską kulturę? Odpowiedz, odwołując się do obrazu, i obraz może być różny. Chciałem, żebyśmy wskazali sobie na przykład na taki obraz, który prawdopodobnie jest dosyć dobrze znany, Pejzaż z upadkiem Ikara Bruegla oraz do wybranych tekstów literackich. I w kontekście motywu Ikara będziemy dzisiaj sobie rozmawiać. W momencie, kiedy zajmujemy się analizą obrazu, a do tego będziemy musieli dołożyć sobie coś więcej w ramach literatury, dobrze spojrzeć spokojnie na to, co obraz nam prezentuje. Wybrałem dzisiaj ten obraz, który wydaje mi się, że dla sporej grupy widzów jest dosyć znany, ponieważ on się pojawia w wielu podręcznikach szkolnych i prawdopodobnie ta reprodukcja, którą właśnie jesteś w stanie zobaczyć, jest Ci znana. Obraz nosi tytuł Upadek Ikara, czy też Pejzaż z upadkiem Ikara, różnie to brzmi. Namalowany został około 1555 roku przez Pietera Bruegla. Ukazuje scenę rodzajową, która zasadniczo może bardzo być myląca w kontekście tytułu. Tytuł Upadek Ikara. A wtedy, kiedy patrzymy na obraz, w zasadzie bardzo intensywnie musimy prześledzić wszystkie elementy tego obrazu, żeby zobaczyć, gdzie jest Ikar. Ikar nie jest tutaj najważniejszy w tym obrazie. Spójrz, to co rzuca się od razu w momencie, kiedy patrzymy na ten obraz, to osoba z pierwszego planu. Na pierwszym planie mamy oracza. Dlatego zwracamy na niego szczególną uwagę, ponieważ jest ubrany w dosyć kontrastowy sposób. Bardzo wyraziście widać jego czerwoną bluzę, która odbija się od tej kolorystyki, która w ogóle jest użyta w całym obrazie. Więc na pewno zwracamy uwagę po pierwsze na tę postać. Na postać, która zajmuje się orką. Później w kolejnym planie widzimy pasterza. Pasterz zajmuje się swoimi owcami, spogląda w niebo, natomiast spogląda po to, żeby pilnować, czy przypadkiem jakiś drapieżnik latający nie będzie atakować jego stada. Nie musi się zajmować tym, co się dzieje w obrębie ziemi, ponieważ ma również obok siebie, to też na obrazie widać, psa pasterskiego.
Co jeszcze widzimy dosyć wyraźnie na obrazie? Jesteśmy w stanie zauważyć po prawej stronie okręt. Płynie w kierunku portu. Port już jest mniej dla nas wyraźny, ponieważ znajduje się w oddaleniu, po lewej stronie obrazu, bliżej lewej górnej części tego obrazu. Mamy jeszcze jedną postać, którą jesteśmy w stanie tam zauważyć. Po prawej stronie obrazu, u dołu, znajduje się rybak albo wędkarz, który nad brzegiem morza prawdopodobnie chce złowić jakąś rybę. No a gdzie jest Ikar? Ikar znajduje się pomiędzy okrętem a rybakiem. Z wody wystaje jedna dosyć wyraźnie widoczna noga i druga zdecydowanie mniej wyraźna. To jest Ikar. I dopiero wtedy, kiedy prześledzimy całość obrazu, jesteśmy w stanie zauważyć, że wiele rzeczy na tym obrazie dzieje się, wiele historii moglibyśmy tutaj poukładać, a Ikar jest takim elementem, który w zasadzie, można by powiedzieć, znika w tych wszystkich historiach, które są opowiadane przez Bruegla na tym obrazie. Obraz Bruegla nawiązuje do mitologii. Mitologia jest tym elementem w obrębie kultury europejskiej, który stanowi jeden z jej fundamentów. Więc w wielu miejscach jesteśmy w stanie zaobserwować obecność elementów, motywów mitologicznych. I mam wrażenie, że jeżeli byśmy mówili o elementach związanych z mitologią grecką czy też rzymską, jednym z częściej przywoływanych mitów będzie właśnie mit o Ikarze i Dedalu. To, co widzimy na obrazie Bruegla, jest już interpretacją fragmentu tylko i wyłącznie tej historii. Pokazuje nam ostatni moment zlotu Ikara. I pokazuje nam to, co wokół tego ostatniego momentu się dzieje. Tak widzi to Bruegel. Tak on to zapisał w swojej wersji na obrazie. Czy ta wersja jest słuszna? To jest pytanie, które się dosyć często pojawia w kontekście tego obrazu. Wiele razy słyszałem, nie tylko i wyłącznie w kontekście zajęć, które ja prowadziłem, ale również od innych osób, pytanie dotyczące tego, czy to, co się dzieje na obrazie, jest dobre, czy to jest złe, czy ci ludzie, którzy tam są pokazani w kontekście sytuacji Ikara, postępują dobrze, czy postępują źle. Za każdym razem mówię, że odwołać się trzeba do tego, co jest tak naprawdę ukryte w micie. I do tego też zapraszam Ciebie. Spójrzmy, co jest ukryte w micie. Jak wygląda mit o Dedalu i Ikarze? Jakie prawdy są tam wprowadzone i co możemy sobie wyobrazić na temat tego, jak historia Dedala i Ikara wyglądała. Dedal i Ikar znajdują się na Krecie.
Dedal jest inżynierem, który został sprowadzony przez króla Minosa na Kretę po to, żeby na przykład wybudować labirynt. Labirynt, w którym ukryty jest Minotaur. Ponieważ jest to takie dzieło, którego nie chciał Minos zdradzać, nie chciał mówić, w jaki sposób został wybudowany labirynt, jak można by ewentualnie z niego wyjść, postanowił, że dzieło zostanie w ten sposób zabezpieczone, że twórca po prostu będzie cały czas na Krecie. Dedal wcale się z tym nie zgadza. Dla Dedala to nie jest rozwiązanie, że resztę swojego życia ma spędzić na Krecie i szuka drogi rozwiązania. Ponieważ jest uwięziony na Krecie, uwięziony na wyspie, zastanawia się, w jaki sposób tę wyspę opuścić. Ponieważ wszystkie drogi, które są drogami ucieczki, w tamtym momencie były rozpoznawane jako droga morska, Dedal musi znaleźć inne rozwiązanie. Wiadomo, że wszelkiego rodzaju porty, przystanie, prawdopodobnie każdy fragment nabrzeża może być obserwowany przez żołnierzy królewskich. Więc trzeba znaleźć takie miejsce, które nie jest pilnowane. I tu pojawia się powietrze. Dedal wymyślił, że ucieczka będzie ucieczką nie morską, tylko ucieczką w powietrzu. Dlatego myśli nad rozwiązaniem, które później objawia się w tym wynalazku, który rozpoznajemy właśnie w micie w postaci skrzydeł. Zatem jeżeli spojrzymy na to, co się dzieje w tej historii, to wyraźnie widzimy, że Dedal i Ikar, uciekając z Krety, nikomu o tym nie mówili. Nikt nie wiedział, że odlatują z wyspy. Skoro nikt nie wiedział, to nikt nie był przygotowany na to, żeby obserwować ich lot. Nikt nie był przygotowany na to, że może się coś wydarzyć. Nikt nie oczekiwał, że oni gdzieś przelecą i gdzieś wylądują. Więc nikt nie patrzył na to. Nie można zatem zarzucać żadnym osobom, które są pokazywane wokół tego mitu, wokół tej historii, wokół upadku Ikara, że nie były zainteresowane taką tragedią. Po prostu, patrząc na rzeczywistość, która jest wpisana w micie, nikt o tym nie wiedział. To była tajemnica. Zatem skoro to była tajemnica, to możemy sobie wyobrazić, że ta sytuacja, która jest ukazana u Bruegla, oddaje rzeczywistość tamtego momentu. Zarówno ten, który jest oraczem, jak i ten, który jest pasterzem, ten, który jest rybakiem i ci, którzy zajmują się okrętem, nie wiedzą o tym, że taka tragedia jak upadek Ikara w ogóle się wydarzyła. Oni są zajęci swoimi sprawami, bo nikt im nie powiedział, że dzieje się coś innego, dodatkowego, wyjątkowego, tragicznego, w zasadzie tuż obok nich.
Historia o Dedalu i Ikarze dla nas wydaje się taką bardzo jasną, znaną i nie budzącą wątpliwości. My wiemy, że Ikar spada. My wiemy, co się tam dzieje. I może dla nas być zaskakujące to, że ci, których obserwujemy, na przykład na obrazie Bruegla, w ogóle nie zwracają na to uwagi, że nie mają takiej świadomości. Pamiętaj, że to, co się dzieje z Ikarem i z Dedalem, to jest ich tajemnica. Nikt inny nie wie o tym, że opuścili Kretę. Mamy zatem w obrębie tego tematu dotyczącego mitologii i współczesnej kultury, czy też kultury europejskiej w ogóle, mamy zatem już obraz, który jest interpretacją tekstu mitologicznego, a do tego możemy jeszcze dołożyć inne teksty. Zresztą jeżeli spojrzymy na to jako zagadnienie maturalne, to wymogiem maturalnym jest uzupełnienie refleksji nad obrazem wskazaniem jeszcze dwóch tekstów, przynajmniej dwóch tekstów, które sięgają do literatury. Mit jest już jednym z tych elementów, ale ustalmy, że on jest takim fundamentem, który chcemy tutaj pokazać. Mitologia daje natchnienie dla kolejnych epok. Twórcy zwracają się do mitologii, ponieważ ona jest pełna postaci, które fascynują, historii, które mogą być wykorzystane na bardzo różne sposoby. W jaki sposób możemy pracować z mitologią? Możemy interpretować to, co się w tekście mitologicznym dzieje i pokazywać, jak mógł wyglądać świat w tamtym czasie, jak ta rzeczywistość mogła wyglądać i jak my nastawiamy się do tego, co ta rzeczywistość nam opowiada. Mamy interpretację Bruegla, a spojrzeć możemy jeszcze na inne interpretacje, na przykład na interpretację Różewicza. Sięgnę tutaj do tekstu Prawa i obowiązki. Jest to tekst, który jest opowiadany przez osobę spoglądającą na obraz Bruegla. Mamy zatem taki ciąg wydarzeń. Mit, który daje nam perspektywę pierwszą, obraz Bruegla, który jest kolejnym spojrzeniem na tę historię i dwudziestowieczny tekst Różewicza, który patrząc na obraz Bruegla, jednocześnie odwołuje się do tego, co jest prawdą w micie i do tego, co jest prawdą o człowieku w kontekście historii, która właśnie w micie jest opowiadana. Tekst Różewicza Prawa i obowiązki pokazuje nam dwie przestrzenie czasowe.
Pierwsza część tekstu jest sygnalizowana jako przestrzeń, która dzieje się dawniej. To, co jest refleksją zawartą w tym pierwszym fragmencie tekstu, w zasadzie w pierwszej strofie, dzieje się dawniej, kiedy? Tutaj podmiot liryczny mówi, że nie wie kiedy. Na pewno jest to dawniej. Słowo dawniej jest podkreślone, dwa razy jest powtórzone, to znaczy, że jest to jakaś historia, która była zdecydowanie wcześniej w życiu podmiotu lirycznego. Co wtedy się dzieje? Wtedy podmiot liryczny, obserwując wydarzenia, które są pokazane przez Bruegla, wyraźnie jest wzburzony, zbulwersowany tym, co się dzieje na obrazie. Chciałby krzyczeć do tych osób, które tam się znajdują, żeby podjęły refleksję, żeby zaobserwowały, że dzieje się tragedia, że Ikar spada, żeby porzuciły te swoje obowiązki, którymi są zajęte. Wręcz ta emocjonalność dochodzi do takiego stopnia, że jest gotów mówić bardzo nieelegancko w kierunku tych osób, ponieważ do osoby zajmującej się orką w tekście mówi: słuchaj, pniu, natomiast do osoby zajmującej się owcami mówi, że to jakiś pastuch jest. Sytuacja zmienia się wtedy, kiedy przechodzimy do drugiej części tekstu. Druga część tekstu obejmuje inny czas. Podmiot liryczny mówi o tym, że jest to czas teraz. I znowu dwukrotnie podkreśla, że jest to teraz. Kiedy? Też podmiot liryczny nie jest w stanie powiedzieć. To znaczy, że pomiędzy dawniej a teraz nastąpił jakiś przełom. Prawdopodobnie to dawniej rzeczywiście było okresem zdecydowanie wcześniejszym, a to teraz jest takim czasem, który nastąpił po latach. Po zebraniu doświadczeń, po zebraniu obserwacji. To teraz jest momentem, kiedy podmiot liryczny zdecydowanie więcej wie o świecie, więcej wie o życiu. Co się dzieje w tym teraz? Teraz jest odmienną refleksją niż dawniej. Teraz podmiot liryczny wyraźnie mówi, że ma świadomość tego, że historia, która się dzieje z Ikarem, to jest tylko i wyłącznie historia Ikara. Obowiązkiem tego, który zajmuje się rolą, jest to, żeby na tej roli pracować. Obowiązkiem tego, który zajmuje się owcami, jest to, żeby dopilnować stada. I historia oracza, i historia zajmującego się stadem, i historia każdego żeglarza na okręcie, i historia rybaka, który też jest pokazany na tym obrazie, to nie jest historia Ikara.
Każdy z nich ma swoją historię. Te historie dzieją się równolegle, natomiast one nie stykają się w taki sposób, że Ikar przeżywa coś razem z przeżywaniem w tym samym momencie osoby, która zajmuje się orką, czy też wypasem trzody. Również tutaj pokazuje Różewicz, że zmienia się jego podejście do tych osób. Już nie nazywa osoby, która zajmuje się ziemią, pniem, tylko mówi, że jest to oracz. Już na osobę zajmującą się owcami nie mówi, że jest to pastuch, tylko mówi, że to jest pasterz. Łagodzi swoją wypowiedź. Zwraca się do nich w taki sposób, żeby nie ranić ich swoją wypowiedzią, dlatego że doszedł do refleksji, że to nie jest od nich zależne, że oni nie widzą, co się dzieje. To wynika z prawdy, która jest ukryta w micie. Nikt nie wie o tym, że Ikar spada. Zatem nie mamy żadnego obowiązku zastanawiać się, czy rzeczywiście dochodzi w jakimś momencie i w jakimś miejscu do tego, że rozgrywa się tragedia. Ja nie wiem, co się dzieje dwie przecznice dalej i nie mogę odpowiadać za to, że tam ktoś przeżywa tragedię, a ja w tej tragedii nie uczestniczę. Tamta historia to nie jest moja historia. I właśnie o tym pokazuje i to pokazuje Różewicz w tekście Prawa i obowiązki. Historie, które się dzieją w ramach życia ludzkiego, to są historie, które nie muszą się wcale stykać. Nie mamy obowiązku uczestniczyć we wszystkim, a nasze prawo to jest prawo do tego, żeby być obecnym tu i teraz, w tym, co jest moim życiem. Nie muszę żyć życiem cudzym. Innym spostrzeżeniem, które również dotyczy interpretacji rzeczywistości wypływającej z mitu, to jest spostrzeżenie, które pokazuje nam w swoim tekście Herbert. Herbert też odwołuje się do mitu o Dedalu i Ikarze. Gdybyśmy spojrzeli na jego dorobek, jesteśmy w stanie znaleźć tekst, który właśnie w ten sposób jest zatytułowany. Dedal i Ikar. I jest to taki utwór, który ewidentnie pokazuje nam zupełnie odmienne patrzenie na postać ojca i syna. Utrwaliło się w naszym przekonaniu, utrwaliło się w naszym języku nawet, w naszym patrzeniu na to, co jest w micie i co z tego mitu wychodzi, że postacią, która jest postacią marzyciela, że postacią taką lekką i bardzo zafascynowaną tym, żeby lecieć, jest Ikar.
To jego pokazuje się jako tego, który najbardziej jest związany z radością lotu. To on tak wysoko leci ze względu na to, że odnajduje niesamowitą radość z posiadania skrzydeł. To on tak wysoko leci, że skrzydła topią się i Ikar spada. Natomiast Dedal w zasadzie w micie troszkę odchodzi na bok. On jest tym, który te skrzydła przygotował i on jest tym, który po prostu razem z synem wylatuje z Krety. A potem historia toczy się dalej w związku z wyłowieniem Ikara, w związku z odbyciem się pogrzebu, pochówku, którego dokonuje Dedal. Natomiast na tę historię Herbert patrzy zupełnie inaczej. Herbert patrzy na to z perspektywy tego, co się musiało wydarzyć w Dedalu i w Ikarze wtedy, kiedy rozpoczynał się ten ich etap życia związany z ucieczką z Krety. Jeżeli spojrzymy sobie na tekst Herberta, okazuje się, że marzycielem i tym, który ma wyobrażenie zdecydowanie szersze o świecie i o rzeczywistości, jest Dedal. To on marzy o wolności. To on próbuje wyobrazić sobie rzeczywistość, która jest rzeczywistością nową, która jest rzeczywistością szeroką, która jest rzeczywistością lotu. On próbuje nakłonić syna do tego, żeby nie bał się lecieć, żeby korzystał z tego, co dają mu skrzydła. A jaki jest Ikar u Herberta? Ikar wcale nie jest pogodnym młodzieńcem, który zafascynował się lataniem. Ikar jest osobą, która jest związana bardzo z ziemią. Ikar jest tym, który nie potrafi oderwać nawet wzroku od ziemi. Wyraźnie jest to zapisane w tekście. Ikar mówi, oczy jak dwa kamienie wracają prosto do ziemi. To Ikar widzi rolnika, który odwala tłuste skiby. To Ikar patrzy intensywnie w ziemię. Nie Dedal. Dlaczego Ikar jest związany z tym, co przyziemne? Znowu wróćmy do tej historii, która jest historią typowo mityczną. Dedal i Ikar mieszkają na Krecie u króla, więc niczego im nie brakuje. Można by tak zakładać. Dla Dedala obecność na dworze królewskim jest więzieniem.
Dedal nie przybył na Kretę po to, żeby tam zamieszkać na stałe. Dedal przybył na Kretę po to, żeby wykonać pracę. Zatem dla Dedala pobyt na Krecie miał się skończyć wtedy, kiedy kończy swoje zlecenie. Ale okazuje się, że nie, że Minos chce, żeby Dedal został. Więc dla Dedala pozostanie na Krecie jest więzieniem. A dla Ikara? Ikar jest synem Dedala, zatem jest młodzieńcem. I prawdopodobnie życie na dworze wcale mu nie przeszkadza. Jest to taka przestrzeń, która daje mu radość. Może się cieszyć tym, że właśnie w takim miejscu przebywa. Może się cieszyć tym, że jest traktowany prawdopodobnie z honorami. W końcu to syn ważnego architekta. Zatem dla Ikara niekoniecznie ucieczka z Krety jest najszczęśliwszym rozwiązaniem tej historii. I to obserwuje Herbert. Herbert dokonuje reinterpretacji tego, co podaje nam mit. Herbert próbuje nam pokazać, że naprawdę ta historia mogła zupełnie inaczej wyglądać. Że dlatego Ikar ginie, że nie czuje wcale fascynacji lotem, że nie czuje potrzeby oderwania się z tego miejsca, w którym właśnie przebywał, prawdopodobnie dosyć długo. To Dedal potrzebuje wolności. To Dedal potrzebuje swobody. To Dedal cieszy się tym, że odkrył rozwiązanie, jak uciec z Krety. Zatem patrząc na to, co jest w tekście Herberta, możemy powiedzieć, że Herbert wraca bardzo intensywnie do źródeł naszego mitologicznego bohatera. I do Dedala, i do Ikara. Rozpatruje to, co tak naprawdę w tej dwójce było. Próbuje nam pokazać, że mit niekoniecznie musi nam pokazywać prawdę o człowieku, że jest pewnym wyobrażeniem tylko i wyłącznie o jakiejś historii. Że w micie możemy szukać innych jeszcze treści, treści prawdziwie ludzkich. Możemy się zastanawiać, kto tak naprawdę potrzebował tego, żeby być wolnym. Do tego nakłania nas Herbert. Moglibyśmy szukać w wielu różnych tekstach opowieści mitologicznych, które albo są wykorzystywane po to, żeby jeszcze raz tę historię opowiedzieć, w jakiejś troszeczkę zmienionej może wersji, albo sięgamy do mitów po to, żeby dokonać ich interpretacji lub reinterpretacji, tak jak tego na przykład dokonuje Herbert.
Mitologia jest tym fundamentem, z którego wiele tekstów w kulturze europejskiej wychodzi. Jeżeli spojrzymy sobie jeszcze raz na temat, który w ramach matury też się pojawia, w jaki sposób mity greckie współtworzą europejską kulturę, to bardzo wyraźnie możemy powiedzieć, że mity po prostu stanowią pewien wzorzec dla tej kultury. Stanowią pewne natchnienie, stanowią taki element, z którego wielu twórców czerpie. Czerpie po to, żeby opowiadać tę historię jeszcze raz, bo przecież one są dosyć piękne. Czerpie po to, żeby pokazać nam prawdę, która w tym micie jest ukryta. Prawdę i o tych bohaterach, i prawdę o ludziach. Bo czym jest interpretacja Bruegla? Czym jest interpretacja Różewicza? To są interpretacje, które dotyczą ludzi, nie tylko i wyłącznie mitu. To, że jest zastosowany element mitologiczny, to po to, żeby pokazać, w jaki sposób ludzie funkcjonują wobec tego, co w micie jest pokazane, akurat jeżeli mówimy o Dedalu i Ikarze, jako tragedia Ikara. Zatem możemy bardzo, bardzo różnorodnie odczytywać mitologię w kontekście tego, co się pojawia w ogóle w kulturze europejskiej, bo mitologia jest jednym z elementów budujących tę tradycję kulturową. Jeżeli Cię interesują zagadnienia związane z kulturą, z językiem, z literaturą, zapraszam. Zasubskrybuj ten kanał. Bądźmy w kontakcie. Napisz swój komentarz. Może uda nam się spotkać na wizji i opowiedzieć kolejną historię dotyczącą tego, co Ciebie interesuje.